Witajcie, z tej strony Dudek, a dzisiaj pogramy w Brawl Stars i skończymy dokładnie ba Ka- karnet zadymiarski, czy jakkolwiek to się nazywało. Zrobimy to. Po prostu ukończymy go. Musimy zadać obrażenia. No mało, mało. A że najlepszą postacią do zadawania takich obrażeń jest dla mnie Sprout, ponieważ tysiąc trzysta na poziomie maksymalnym to jest dużo. A jeżeli masz typów, którzy są niezbyt ogarnięci i stoją koło siebie, to tych obrażeń naprawdę szybko można zbierać. Szybkie przeładowywanie ruchów daje jeszcze więcej obrażeń. Widzicie, patrzcie, jak ja dużo teraz to zabieram. Pociski jeszcze się odbijają, przez co prawie każdy trafiają. Niestety teraz to już będzie pierwszy bot przegrany, ale Sproucik ze swoją mocą rozwalania wszystkich rzeczy. Ojejku, ojejku. Pykło, pykło, dobra, o kurde. No nie, coś nie wyszło, bo o ścianę zahaczył. Dobra, ja ich tutaj przy, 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 przytrzymam. Dobra, i teraz nie podejdziecie. Dobra, pogoda. Dobra, lecimy, lecimy. Mamy dwie śrubki, oni jedną. Obyśmy to wygrali. No ten El Primo mi tak przeszkadza. No, we wszystkich tylko skacze. Nic nie mogę zrobić. To chyba będzie przegrany. No czemu tak się ustawiło? No i patrzaj to. Ustawimy patrzaj to, tak? Oj, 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 no. To ładnie. Tak, tak, tak ogo. Ciśniemy. Ostatnie oblężenie. Musimy je wygrać. Ale wątpię, żebyśmy to. Choć w sumie... Czekaj. Dobra.
No niestety przegraliśmy, ale to się nie liczy, bo liczyło się zadać obrażenia, które my zadaliśmy. I jest. Jest i odbiorę najpierw te punkty. Ło! Dobra, to też fajne. I a, dostaliśmy tylko podwajacze. A, no i, ale za to handlarz Gale odblokowany. Ale żeby odcinek nie trwał tak krótko, zagramy sobie właśnie Gale'em na jedną rundę.
Hold on to your hats. Slow and steady wins the race.
Oczywiście, jeżeli nie wiecie lub wiecie, wszystkie postacie mam wymaksowane, chodzi tylko tutaj o ulepszenie ich na poziom mocy za golda. A tak to mogę trafiać już tylko gadżety, star powery, no i w sumie tylko Nani. Więc jesteśmy blisko wymaksowania konta, a następną postacią, jaką chciałem wymaksować, była Bea. Więc na dziewiąty. A tak to teraz lecimy Gale'em. On jest dobry na tą mapę. Mój pies cały czas robi, robi chrapanko. A już nie chcę, żeby robił chrapanko.
I'm a coming, I'm a coming.
Więc <laughs> słabo. I jumping. O, e, mocno dostał.
Hello me down.
E, mocno dostała Max. No nie. Nie, czemu ta Piper?
No rest for the wicked.
Czemu Piper? Czemu?
Mister B is gonna be so happy.
Jesteście teraz szybszy. Szybszy. A ja jej nie umiem tego powiedzieć. Dobra.
What does this button do?
Jesteście teraz szybsi. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Myślałem, że już nie dadzą rady.
Down I go. I'm a coming, I'm a coming.
Teraz no skaczemy, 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 bo to będzie już ostatnia runda.
That's smart. What does this button do?
Bardzo, bardzo mi się podoba handlarz Gale, choć zwykły Gale też jest bardzo ładny.
Oh, that's smart.
No, jesteśmy teraz tak przy bramce, że nie wiem. Lepiej nawet chyba. Gianluigi Buffon. Czemu ja gadam o jakichś piłkarzach? Gianluigi Buffon. O, Pipera ładnie użyła, ale Poco dasz da radę? Wątpię. Nie, nie. Dlaczego? Dlaczego życie jest takie okrutne? To jest fajny Star Power, lecz myślę, żeby zagrać ryk, ryk wichru to robi, że jeżeli mój ult przywali kogoś do ściany, to on chyba na dwie sekundy robi jakby tak, tak jakby dostał ulta na start.
Zwykły Gale. Ha, ha, ha. Ja mam już handlarza Gale'a. God admin.
Wowza!
Łatwo.
Rest slow and steady.
I skaczemy, skaczemy od razu. Trzeba tam po prostu zrobić tutaj zamieszanie. Bam! O nie, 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 nie.
Old Gale's still got it.
A, jeszcze we mnie walnął. Ojejku, dobra. Brawo, to była wygrana. Bardzo lubię handlarza Gale'a, on jest ładny nawet.
Showed 'em all. No rest for the wicked.
No i w sumie mam nadzieję, że jak do, będę dostawać te skrzynki, to już będę pod koniec sezonu, jak, bo sezon się kończy za dwadzieścia jeden dni. Yy, za dwadzieścia dni zobaczę, ile będę miał dużych skrzynek. Będę robić oczywiście wszystkie misje. Postaram się. Yy, no to, no i zobaczę, ile tego będę miał. Mam nadzieję, że będzie tego dużo. O, zagram jeszcze jedną tą mapkę. O, na nią dobry jest. Zagramy jeszcze jednego star coś tam. Tak? Tak, star coś tam. Gorący ziemniak. Gierkę na star pointy. O, Zebo nagrał koniec Fortnite. <laughs> Jezus, przepraszam. O kurde. O kurde. No Star Power z bijącym ultem. No, no bo tak to by... O, dobra. Postaram się zrobić ten trik. Dobra, udało się. Pamiętajcie, zawsze jeżeli możecie, uderzajcie ultem tak, żeby się odbił od ściany. Zada dwa razy więcej. Nie wiem, dziwny ten trik. Ojejku, ale jestem sprinterskim szybciorem. A, dobra, chcę zrobić ulta. Ja i się odsuwam. Widziałem cię, Pokosie. No nie. <laughs> Jednak, jednak. Dobra, dobra. O nie, czemu tam jest Kolcik?
Disco label. Dobra, dobra. I teraz to wyjdzie, to wyjdzie. Poczekajcie. I to zadało, jakby to normalnie zadawało dziesięć procent życia sejfu, to to zadaje prawie dwadzieścia. Chyba dwadzieścia. Około dwadzieścia. Na pewno więcej. Teraz, teraz trzeba już włączyć bronienie. Ojej, jeszcze dostał. Brim! Widzieliście, ile to zadało? To jest taki damage. W ogóle Rico na ten tryb jest dobry. Ja polecam na tę mapę Ricocheta. No, sto dziewięć punktów razem mam. Na razie mało, bo ludzie mają już nawet po siedemset osiemdziesiąt, po siedemset osiem. Lokalnie najlepszy gracz ma sześćset. Hmm. Pingwiny Pana P. Kto, co to jest za klan? Bo ja nie widziałem. Oficjalna banda Pingwiny Pana P. To jakiś taki chyba nowy klan, no bo widać, że nie ma za dużo osób. Oczywiście nie zapraszam wszystkich do Pingwinów Pana P, tylko do Dudków. Oczywiście the best klan, jaki możecie dojść. Dużo członków od siedemset, od siedem tysięcy Elder i, i zapraszam wszystkich. No i... No i nie wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że, że mamy fajną atmosferę. Tutaj jest mój kolega, tutaj mój kolega, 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 kolega. Sami wszyscy koledzy. Więc dołączajcie do klanu, zapraszam wszystkich serdecznie. Jutro albo dzisiaj będzie odcinek z Pokémon Go. Siema!